Taki temat związany z certyfikatem kompetencji zawodowych. Zawód przewoźnika jest uregulowany. Żeby otrzymać licencję, musi być osoba zarządzająca z odpowiednimi kompetencjami poświadczonymi certyfikatem kompetencji zawodowych. Rozporządzenie dziesięć siedemdziesiąt jeden mówi o tym, że osoba zarządzająca, tak, posiadająca taki certyfikat może zarządzać nie więcej niż w czterech przedsiębiorstwach, równolegle posiadających nie więcej niż pięćdziesiąt pojazdów. Jest pewne ograniczenie. Dlaczego ono jest? Z tego względu, że ta osoba ma realnie nimi zarządzać. Jeżeli ja, posiadając certyfikat kompetencji zawodowych, a taki posiadam, będę miał w swoim portfolio dziesięć firm, z którymi współpracuję, na bazie mojego certyfikatu jest wydanych dziesięć licencji i każda firma jest w zupełnie innym miejscu na mapie Polski, jak ja w realny sposób mogę zarządzać i doradzać tym przedsiębiorstwom? Nie ma takiej opcji. A w krepcie, czyli w systemie, który jest zbudowany przez Biuro Obsługi Transportu Międzynarodowego, czyli tak naprawdę przez I T D, figurują osoby, bo to jest oficjalnie bez problemu do sprawdzenia dla każdego, które swój certyfikat udzielają nierzadko dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu podmiotom. Dlaczego nic z tym nie robimy? Usuniemy z rynku albo nierzetelnych ludzi użyczających ten certyfikat kompetencji zawodowych, którzy nie powinni się tym zajmować, albo usuniemy firmy, które nie funkcjonują zgodnie z przepisami. Bo ideą takiego człowieka wspierającego, który otwiera firmę transportową, człowieka otwierającego firmę transportową, jest wspierać go wiedzą merytoryczną. No nie jest to w stanie, nie jestem w stanie tego osiągnąć, zarządzając bardzo dużą liczbą przedsiębiorstw.